Proszę Państwa, po raz pierwszy przekraczam progi bramy Stadionu Narodowego. O, Holender. No, stąd imponująco wygląda jak nie wiem co. No. Zbudowaliśmy stadion, nie ma co gadać. No, nie ma co gadać. E, proszę Państwa, dzień dobry. Zdjąłem kapelusz, albowiem dzisiaj polski odcinek. Będziemy opowiadali o tym, gdzie Polacy będą grali, naturalnie drużyna i gdzie mieszkają. No, na, naturalnie drużyna. Gdzie będą jedli, naturalnie drużyna. I mam nadzieję, że będziemy z kimś bardzo ważnym gotowali jedzenie polskie. Także zapraszam Państwa jak nie wiem co. Dzień dobry panu. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry. Proszę Państwa, bardzo, bardzo ważna osoba dla nas tutaj, można powiedzieć, ja bym powiedział nawet najważniejsza. Mianowicie to jest pan, który odpowiada za obsługę w imieniu zarządu tego, tego wspaniałego stadionu, odpowiada za obsługę klienta, właściwie za, za, za gościa, który tutaj przychodzi. Tak? Każdy człowiek, który tu przyjdzie, to jest na pańskiej głowie.
Jesteśmy na stadionie, który w zasadzie posiada prawie pięćdziesiąt dziewięć tysięcy widzów i dla tych gości rzeczywiście trzeba przygotować bardzo kompleksową ofertę gastronomii.
Niech pan powie, w którą stronę mamy pójść.
Klienci w zasadzie idą w tą stronę.
Dochodźmy za tymi klientami.
Wchodzimy teraz do takiego kiosku gastronomicznego.
Hamburger, hot dog, zapiekanka. Następna. Tu mamy napisane frytki. Tu mamy napisane Coca-Cola, Fanta i Sprite. Tu mamy piec, gdzie się to wszystko będzie działo. Frytki, hamburger, parówka, kiełbasa, zapiekanka, kur-, kurza i, i pusty. Siódmy jest pusty. To była taka opowieść, pewnie to Państwo pamiętają, jak, jak w Stanach Zjednoczonych przyjechał prezydent radziecki do Stanów Zjednoczonych i oprowadzali go, oprowadzali, weszli do tak, taki, taka maszyna, oni pyta się, co to jest, a to jest maszyna, do, która robi frytki. No, a jak to jest możliwe? Chciał zobaczyć. No, wrzucili tam ziemniaki, trrr, wyleciały frytki. Patrzył, mówi, Chryste, panie, niesamowita rzecz.
A ile tych frytek może zrobić? No tam, nie wiem, tyle, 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 a czy tyle, tyle, tyle też. Bardzo dużo też. No potem amerykański prezydent poleciał do Rosji, taka pierdolna maszyna, niewiarygodna, o taka jak coś jak to. I on mówi, a u nas można dwie tony, kurwa, ziemniaków. Wrzucili. Trrr, otwierają się drzwi, wychodzi chłop i mówi, no sam kurwa nie obiorę. No więc to jest mniej więcej taka, to tutaj widzieli państwo te hot dog, frytka, tam, ble, a tu jest wielkie pomieszczenie, gdzie siedzi masa ludzi i, i robi te hamburgery, te frytki i te różne rzeczy. Pamiętajmy, proszę państwa, że wypadek to strata zdrowia, czasu i pieniędzy. No. Także o wypadku nie ma mowy tutaj. Dziękuję panu bardzo. Niech pan mi powie łaskawie, a teraz, teraz gdzie?
Zapraszam teraz do Biznes Klubu, gdzie przebywa podczas meczu dwa i pół tysiąca widzów tak zwanych V I P.
Proszę państwa, mamy miejsce dla pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy ludzi. Teraz idziemy dla dwa i pół tysiąca ludzi. Tak?
Dokładnie tak.
Jakby obejść kilometr sto, czyli właściwie jak dziewięć razy się przeleci ten stadion, to jest bieg na dziesięć kilometrów. Czyli właściwie olimpijski dystans. Przejścia nie ma. Na wszelki wypadek, żeby państwo wiedzieli, przejścia nie ma. Między nami mówiąc, tu wielu rzeczy nie ma. Rozumu nie ma, ale no, hot dogi zaproponować ludziom, hamburger, hot dog i, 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 i frytki. To są trzy oferty, jakie my mamy kurwa, dla cudzoziemców. Pierwszy posiłek, który zobaczyliśmy na stadionie. Dzień dobry, proszę łaskawie sobie nie przerywać, jeżeli panowie tak uprzejmi. Bardzo polskie jedzenie. Kotlet z cebulką, właściwie taki można powiedzieć rumsztyk z kaszą gryczaną. Tak. Bo, bo panowie są na Narodowym Polskim Stadionie, więc jedzą polski rumsztyk.
Polskie jedzenie, tak.
W tej chwili jesteśmy na korytarzu lóż tak zwanym, no, gdzie znajduje się około dwudziestu kilku lóż, w tym loża prezydencka.
Już.
To jest loża standardowa. To jest loża standardowa, natomiast oczywiście dopuszczamy, aby gość mógł taką lożę, jeżeli ją wykupi na przykład na cały rok, aby mógł sobie zaaranżować we własnym zakresie.
Ile kosztuje taka loża?
To jest koszt około trzystu tysięcy złotych.
trzysta tysięcy.
Tak.
trzysta tysięcy, proszę państwa, tysiąc złotych dziennie. No właśnie, człowiek stawia sobie łóżeczko tutaj, prawda? I może, no, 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 no co, no, jak mam am-, taką Amerykankę. Mogę sobie przyjmować gościa, jak pan mówi dwadzieścia cztery godziny, czy właściwie mogę sobie tutaj spać. Budzę się rano, oglądam sobie pięćdziesiąt dziewięć tysięcy pustych krzeseł. Myślę sobie, jest dla kogo pracować, <laughs> prawda? Jest jakiś pomysł na życie. Muszę wymyślić coś, co, co będzie służyło ludziom na ten. No to, tak, i po prostu idealnie. Tysiąc złotych, darmo można powiedzieć. Wchodzimy do loży, którą ktoś wynajął, właśnie o takiej, jak pan by nam opowiadał, i sobie urządził ją tak, jak chciał.
Luksus. Z... A to mógłby sobie prysznic założyć. No bo mógłby, bo jakby w razie czego chciał się tutaj zamieszkać, tak? No to... Pff.
Teoretycznie byłaby taka możliwość.
Bo jak w tamtej można mieszkać, proszę państwa, yy, trzysta sześćdziesiąt pięć dni, dwadzieścia cztery godziny, to ta jest dwa razy większa, można czterdzieści osiem godzin. Czy my moglibyśmy przez dwie minuty ze sobą pogadać szczerze, jeżeli się okaże, że to, ten przebieg tej rozmowy nie będzie pan odpowiadał, to go wypierdolimy z tego nagrania, dobrze? Może tak być?
No oczywiście, no spróbujmy.
Dobrze, to niech pan mi powie taką rzecz. Je- jesteśmy... Czy to nie chodzi o to, że myśmy wygrali te Mistrzostwa Europy po to, żeby pokazać światu, jak my jesteśmy w stanie zbudować stadion i że możemy sprzedać bilet na pięćdziesiąt dziewięć tysięcy ludzi, którzy przyjadą, żeby zobaczyć mecz. I teraz jest jeden moment, że przyjedzie tu nieskończona ilość ludzi i mamy szansę im pokazać, że my potrafimy zrobić kur... nasze, nasze rzeczy. Chodzimy do miejsca, które jest bufetem dla, dla tych pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy ludzi, jest hamburger, frytki i hot dog. Nie, nie, nie myśli pan, że może mam rację, że może, że może kur... nie możemy hot doga amerykańskiego sprzedawać. Nie będziemy mieli nigdy więcej. Na pewno, ani pan, ani ja w historii tego kraju takiej szansy, jak mamy teraz.
Czy ja, ja, ja pana rozumiem. Takie imprezy. Ja pana, ja pana rozumiem doskonale i oczywiście zdaję sobie sprawę, że są produkty polskie, które, nie wiem, nazwijmy polskie fast foodowe, które można szybko podać, bo no, pamiętamy z, z, nie wiem, z niedawnych czasów, że, że no, choćby na bazarze Różyckiego, który się znajdował stąd kilka kilometrów dalej, były flaki, pyzy i tak dalej.
Były flaki gorące, czy pyzy, czy no, nieskończona ilość wspaniałych polskich rzeczy z tej ziemi, które mogłyby zachwycić ludzi.
Yy, tak.
By usiedli i powiedzieli, kur... no takie pyzy, no coś fenomenalnego. Nigdy w życiu nie jadłem takiego czegoś smacznego. Cepeliny, yy, fenomenalne polskie bułki z, z, z pieczonym mięsem. No.
No ja myślę, że to jest, to jest koncepcja do rozważenia, tak? I, i do, roz, do rozmowy.
Błagam pana o to. Ja, ja Polak, pana Polaka o to proszę. Dlatego, że jak ci ludzie stąd wyjadą, przysięgam panu, jak nie, nie mogę się mylić, nikt z nich nie będzie pamiętał za pięć lat wyniku tego meczu, jaki tutaj oglądał, bo tych meczy żeśmy... Poza tym to jest... Natomiast będzie pamiętał to wrażenie, ten smak rzeczy innej, różnej, nie, niespotykanej, niecodziennej. No właśnie ja dzięki Bogu mam do czynienia z człowiekiem, który rozumie to. Bo tu rzeczywiście był bazar Różyckiego,
Dziękuję za podsunięcie pomysłu. No, akurat pan jest guru kulinarnym tego kraju, także pomysł znakomity.
ale, ale proszę pana, strasznie to dla mnie ważne jest i bardzo się cieszę, że spotkałem takiego człowieka, który, który nie mówi nie. Postawmy przed stadionami e, te targowiska.
Na błoniach, na których będą mogli sprzedawać tylko producenci, nie handlarze, i to producenci certyfikowani przez ministra. Rozumie pan? No jest genialny producent serów zagrodowych, rozumie pan?
Zdrowa żywność jako...
Tak. Inny wspaniałych wędlin, inny jeszcze chleba genialnego. No, niech oni mają prawo to ustawić i przyjadą ludzie ze świata, pokażmy im nasze rzeczy. Genialne polskie kaszanki, wspaniałe serdelki.
To tak. Na pewno żywność mamy wspaniałą, mamy ekologiczną, mamy to, co pan powiedział wcześniej, wspaniałą ziemię, która tą żywność produkuje, bardzo dobrych rolników. No i przede wszystkim czyste powietrze, to jest najważniejsze.
No właśnie, i teraz jak, jak przyjadą tu pięćdziesiąt dziewięć tysięcy ludzi, no to dajmy im to nasze. Co po, pomyśli pan o tym?
Tak, obiecuję.
Bardzo panu dziękuję. No to, to, to warto było tu przyjechać dla tej rozmowy. Czy może być coś ważniejszego? Jak ja tutaj szedłem, to nie myślałem, że tak będzie. A jak wychodzę, to jestem szczęśliwy facet, więc to naprawdę waż, wa, ważna, ważna, ważna wizyta i bardzo się cieszę, że, że mieliśmy szansę razem to przeżyć. I państwo, i ja. Także niesamowity odcinek. Dzień dobry panu.
Witam serdecznie w hotelu Hyatt Regency Warsaw. Cieszymy się bardzo, że pan nas odwiedził.
Dziękuję bardzo. Cieszę się, że pani na mnie czeka i że to tak wygląda Hyatt w Warszawie.
Witamy serdecznie.
Bardzo pani dziękuję. Niech pani wchodzi.
Pokażę? Dziękuję. Pojedziemy teraz na piętro drugie.
Mhm.
I tam uchylę rąbka tajemnicy, jak będą mieszkać nasi piłkarze.
O, genialnie.
Pokażę
Słyszą państwo? Powiedziano mi, że jak polski piłkarz strzeli bramkę, to dostaje na tę noc apartament.
Club Oasis. Zapraszam.
Ja nie wiem, czy hotel ma aż tyle apartamentów, bo tych bramek ma być nieskończona ilość. Bardzo piękna podłoga, taka troszkę jak murawa piłkarska.
Idziemy teraz do jednego z naszych dziewiętnastu apartamentów, które są w hotelu Hyatt.
Aha.
I najprawdopodobniej w jednym z tych, które za chwilę panu e, pokażę, e, może będzie mieszkał trener reprezentacji Polski.
Ach, panie Franciszku, będę przed panem oglądał miejsce, gdzie pan będzie mieszkał.
Zapraszam serdecznie.
Jeżeli chodzi o polską reprezentację, to możemy być pewni, że zostanie przyjęta po królewsku. Chciałbym wam powiedzieć, żebyście wyobrazili sobie, że to nie jestem ja, tylko Franciszek Smuda, ponieważ leżę, czy właściwie siedzę sobie w jego fotelu, obok mnie jest jego łóżko, tam jest jego e, łazienka, za oknem jest Jego ulica, w jego mieście, w jego kraju, w jego hotelu. Mianowicie tutaj będzie mieszkała reprezentacja Polski. Na tym fotelu będzie siedział Franciszek Smuda i zastanawiał się, jaka jest taktyka na najbliższy mecz. A ja się z państwem zastanawiam, co będziemy gotowali tym wszystkim wspaniałym osobom, jak on i jego piłkarze. Pomyślałem sobie, przyjdę, zobaczę ludzi, którzy tu gotują i dowiem się, co gotujecie i, i z czego jest ta y, y, kuchnia słynna. Patrzę na niezwykłość tego także, że, że widzicie ludzi, dla których gotujecie.
Tak. Mamy, mamy otwartą kuchnię i to jest właśnie interesujące. Ja nie mógłbym pracować już w innej kuchni. Bardzo się przyzwyczaiłem do widoku gości jedzących nasze dania. No i mamy bardzo dużo ładnych dań, które moglibyśmy razem przyrządzić.
Słyszą państwo to i bardzo pana proszę. Tak wygląda kuchnia, proszę państwa.
Poproszę do seafood salad podstawę.
To genialne, żeśmy się tu znaleźli, bo możecie państwo zobaczyć nie tylko jak wygląda kuchnia, ale także kuchnię, w której, w której właśnie będą e, żywili się nasi piłkarze.
Generalnie jest to danie, które bardzo szybko się robi. Tutaj jest wywar już taki z owoców morza, z krewetek, z łupin.
Aha.
To długo nam nie zajmie.
Wspaniałe. Uroda kuchni, proszę państwa, właśnie na tym polega, że z jednej strony się dzieją rzeczy, z drugiej się dzieją, tam przestawiają i nagle się robi jedzenie dla wielkiej ilości osób. Tutaj będziemy przede wszystkim mieli dla dwudziestu dwóch piłkarzy, ludzi, którzy będą im, im e, towarzyszyli,
Jak to się mówi, jeśli mamy dobre produkty, to musimy się dużo napracować.
żeby...
Jest, tak?
Tak jest. Tak jest. Polska nie tylko smakuje swoimi produktami, ale, ale także smakuje swoimi, swoimi, swoim talentem ludzi, którzy tutaj smakuje talentem ludzi.
Proszę, panie Adamie, może.
No więc jestem szczęśliwy, że stoję wśród tych ludzi, którzy ugotowali takie rzeczy. Jestem szczęśliwy, że jestem w tym miejscu. Jestem szczęśliwy, że w rękach tych panów będą e, smaki, które dostaną polscy piłkarze.
I my jesteśmy szczęśliwi, że możemy pana gościć, panie Adamie.
Także bardzo, bardzo dziękuję.
Cieszymy się.
Bardzo dziękuję.
Polska!
Będziemy dzisiaj gotowali z bardzo ważnym facetem, z panem ministrem odpowiedzialnym za całe rolnictwo w tym kraju. Szynka cielęca. Mamy, mamy. Jest szynka. No to bierzemy to. Aha. Tak. O tak. Ja tu chcę, w to, w tą torbę chcę. Ja, no jest to, to i to tu. O. Genialnie. Dziękuję bardzo. Oto moje ukochane miejsce. Gdyby pani była uprzejma, masło kleparskie. Ma pani masło kleparskie? Wracają stare czasy, proszę państwa. Coś kompletnie genialnego. Ziemniaki serca wielkopolskie. Serca, serca Wielkopolski. O. Idealne polskie ziemniaki. Zostało mi białe wino do, do naszej kolacji z panem, z panem ministrem. To niech będzie to. Dzień dobry pani łaskawej. Proszę panią, nie posiadam jeszcze i ja nie wiem nawet dlaczego jeszcze nie posiadam, ale jak jeszcze zrobię dwa razy zakupy, to będę posiadał. Przyjeżdża samochód, czekam na niego, dostawca, genialnie. Europa, proszę państwa. dwudziesty pierwszy wiek. Człowiek kupuje, wychodzi ze sklepu, zakłada marynarkę, przywożą mu.
Nie no, ale póki, póki co to na razie nie mamy tu jelenia, mamy cielęcinę.
Zaprosiłem pana ministra rolnictwa do tego, żebyśmy, no właśnie, żebyśmy wzięli polskie mięso, wzięli polskie pomidory, polskie kluski i spróbowali zrobić jedzenie.
Za dobrą żywność.
Poprosiłem Roberta Gądzielę, żeby nas polskie masło, żeby rozdzielił nam tę robotę, eskalopki cielęce. Czyli takie troszkę coś, co przyszło do nas z Europy, jeżeli chodzi o ofertę kuchni, ale ona by się zupełnie nie nadała bez, bez polskiego produktu. Całe danie jest takim troszkę przepisem, który o, o, otrzymaliśmy.
No, trzeba uważać. Niestety, to jest robota, robota niebezpieczna.
Zespołowa praca jest zespołowa praca.
Ja kładę eskalopki, pan dodaje resztę, dobra.
Jeszcze masełko.
No, widzi pan?
Dobrze.
Zawsze od siebie. Trzeba bardzo szybko to robić. Czym szybciej, tym lepiej.
O.
Siebie równo.
No troszkę, ale...
To nie ma znaczenia, tak?
W środku.
Ale szary. Nie żałujemy. Musi być pikantne.
Pani lubi pikantne, wiesz. I łyżkę daj panu ministrowi.
Co, już kładziemy na ten? Czekajcie, już ja, już ja żeby się...
Teraz ten. Daj się mi, zrób mi, Jacek, kładzione kluski, wyjmij te, cośmy robili.
Żyć?
Polskie pomidory, polska cielęcina, polski pomidor, polski czosnek, polski czosnek, nie chińskie jakieś byle co, polska śmietana.
Jeszcze pomidorek? Tak, tak, jeszcze, jeszcze, jeszcze czosnek właśnie, o.
Tak. I teraz sosu niech pan łaskawie, ministrze, poleje.
Jest czosnek.
Ja pani włożę tutaj te... Daj mi, daj mi łyżkę.
Kluseczki.
Mamy pani klusek kładzionych z naszego, z naszych żółtek i naszej mąki.
Nie no to... Jeszcze fajny pomidorek.
Najbardziej polskie jedzenie zrobione od ręki w tej chwili, w tej sekundzie. Widzieli państwo wszystko, od jak żeśmy rzucili te produkty. Naprawdę pyszne? Ale tak bez... Nie, że pan minister gotował, to pyszne. Nie. Nie, nie. Nie. Czyli ten certyfikat ma sens.
Znów, znów surowce, znów surowce.
Tak jest. Wzór...
Dobre produkty.
Dobre produkty i Polska smakuje. Smakuje Polska?
Dobry produkt świat.
Jest pyszne, bo polskie.
Proszę bardzo, jest pyszne, bo polskie. A i właśnie co jeszcze co ważne, żeśmy zrobili to tak, tak szybko jak stadiony, żeśmy zbudowali drogi, znaczy może nawet trochę szybciej niż stadiony i drogi, prawda?
Szy, szybciej niż drogi.
Szybciej niż drogi, naturalnie.
Choć, choć ta cielęcinka troszkę rosła dłużej.
Tak, ale musiały gospodarstwa być gotowe. Tak. Właśnie, cielęcinka rosła dłużej, ale te gospodarstwa, myśmy...
Tak, tak, tak. Pomidorki w ubiegłym roku.
Tak, musieliśmy być do tego przygotowani po prostu.
Tak, tak.
Dziękuję bardzo, panie ministrze.
Dziękuję. Udało się.
Proszę pana, nadzwyczajnie panu dziękuję.
Dziękuję bardzo. A czy jakiś certyfikat kucharza dostanę, tak?
Ale co, no, naturalnie, zaraz będziemy pisali.
Nie, bo żeby... No bo, bo, mi, bo mi premier Tusk nie uwierzy, że mam uprawnienia.
<laughs> Naturalnie będziemy zaraz wypisywali. Nie, teraz mamy jedyną szansę. Przed stadionami stawiamy e, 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 stragany i z, z, z okolicy mówimy, wszyscy niech przyjadą z tej okolicy z certyfikatami i niech zaczną sprzedawać swoje produkty.
Ma pan rację, to jest szansa na wzmocnienie promocji polskiej żywności na, w Europie.
Ale niesamowita, niesamowita. No przyjadą tysiące ludzi z całej Europy, zobaczą, y, y, spróbują pols, pols, polski produkt, smaki powiedzą, rany boskie, tego u nas nie ma.
Smak. Smak.
Tylko musimy postawić, musimy powiedzieć ministrowi sportu, musicie nam pomóc.
Ma pan rację, to trzeba, to trzeba tak, trzeba usiąść z nim.
Przed stadionami, żeby było na błoniach. Stragany z polskim jedzeniem. No, to, to, to przewróci wszystko.